Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Pojazdy zelektryfikowane ewoluują, szybko się rozprzestrzeniają, ale wśród akronimów i nowości czasami przydaje się odrobina jasności. Oto, co oznacza termin hybryda MHEV. Czym jest system hybrydowy MHEV? Termin MHEV oznacza Mild Hybrid Electric Vehicle i wskazuje na lekkie samochody hybrydowe, TJ, takie, w których silnik spalinowy jest lekko wspomagany przez małą jednostkę elektryczną, która jest aktywowana tylko w określonych fazach wysiłku, dzięki działaniu małego dedykowanego akumulatora, który odzyskuje energię również podczas hamowania. Pojazdy hybrydowe MHEV są zatem najbardziej ekonomiczne i przystępne cenowo dla każdego, a także przydatne w oszczędzaniu paliwa i mniejszym zanieczyszczaniu środowiska. Co więcej, w niektórych fazach jazdy silnik elektryczny interweniuje, dostarczając silnikowi cieplnemu nieco dodatkowej mocy, dzięki czemu pojazd jest bardziej błyskotliwy. Technologia ta jest obecnie dość rozpowszechniona nawet w małych samochodach, a wielu producentów oferuje obecnie modele MHEV zarówno z silnikami benzynowymi, jak i wysokoprężnymi, zarówno z manualną, jak i automatyczną skrzynią biegów oraz z różnymi rodzajami napędu. Jedna uwaga, samochody wyposażone w system hybrydowy MHEV często cieszą się specjalnymi korzyściami, różniącymi się w zależności od regionu, w tym zwolnieniem z opłat za parkowanie na niebieskich pasach, zniżkami na podatek drogowy i, jeśli mają więcej niż 250 koni mechanicznych, zwolnieniem z superwignet. Jak działa system Mild Hybrid? Samochody MHEV wyposażone są w alternator rozrusznik napędzany paskiem, MHSG lub BSG, TJ. Odwracalne urządzenie elektryczne zdolne zarówno do generowania mocy, jak i wspomagania rozruchu silnika spalinowego w fazach takich jak start/stop. Zastosowanie alternatora BAS, Belt Alternator Starter, umożliwia dodanie funkcji hybrydowych, takich jak start-stop, wspomaganie i hamowanie regeneracyjne. W praktyce jest to prawdziwe serce systemu MHEV, które zwykle działa przy napięciu 48 V w połączeniu z akumulatorem litowo-jonowym i dedykowanym oprogramowaniem zarządzającym. Ten ostatni pozwala systemowi zdecydować, kiedy najlepiej wyłączyć silnik, w oparciu o informacje z czujników pokładowych. W tym przypadku uruchamiany jest tryb Sail. Opublikowano w samochody hybrydowe praktyczne poradniki a WordPress komentar Hello World.